Światowa Organizacja Zdrowia alarmuje i przy okazji zawiadamia, czeka nas dwukrotny wzrost liczby zachorowań na nowotwory. To bardzo negatywna informacja, biorąc pod uwagę, jak duża jest śmiertelność, szczególnie w przypadku zbyt późnego wykrycia, zbyt późnej diagnozy. Kolejne firmy badają różne produkty, różne cząsteczki, które są potencjalnymi kandydatami, jeżeli chodzi o lek, który może pomóc w zwalczaniu poszczególnych rodzajów nowotworów. I tutaj jedna ze spółek notowanych na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, Pure Biologics, poinformowała w ostatnim czasie o podaniu pierwszemu pacjentowi prosto do guza nowotworowego właśnie tego kandydata na lek. Jakie będą efekty? Zobaczymy, ale jesteśmy dobrej myśli, a więcej powiem w programie, który już niebawem na kanale. Subskrybuj, klikaj kciuki w górę, żeby być na bieżąco.